Już widział nasz atak szkarłatnego chomika, jak żeśmy czterech położyli za pierwszym razem.
Jak wyszli z tego, z safe house'u od razu.
No.
Szkarłatny chomik, no nie.
Chłopie, szkarłatny chomik wymiatał. To jest operacja była taka, szkarłatny chomik. Gdzie mieliśmy e, takiego achievementa zdobyć naszego grupowego. Rozjebać ich w pięciu sekund. Jak wyjdą.
<laughs> Ładnie.
Ale tak.
Ej, wiecie co wam
Ale
Ale ten
powiem?
ładnie, nie?
pierwszy raz był dobry.
Ładne to było.
Nagrywam waszą rozmowę.
Kto wie, może jeszcze wrócę do tego nika.
Ej, szkarłatnego chomika też nagrywasz?
<laughs>
Oby nie.
Wszystko nagrywałem. <laughs>
<laughs>
I tu was mam.
Proszę mnie wyciąć z tego filmu. E, przy okazji chciałbym pozdrowić mamę, tatę.
Nie ma takiej opcji.